Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na naszym live'iku. Zaskoczki i niezapowiedziane. Witajcie, kochani. Witam Instagram. Witam Facebook. Słuchajcie, mam nadzieję, że mnie słychać. Jestem w dość takich nietypowych warunkach, <laughs> gdzie nagle zaczęło być nieco głośniej. Ale mimo wszystko chciałam tu przyjść do nas, tak jak obiecałam. Cześć Weronika, cześć kochani. Cześć Agnieszka, cześć! Żeby spotkać się tu z Wami i porozmawiać. Dajcie znać, czy mnie widać i słychać, czy to działa. Mam nadzieję, że to się uda. I przyszło do mnie bardzo dużo rzeczy, słuchajcie, dlatego że ten wyjazd był dla mnie ogromnie ważny od samego początku, od tak naprawdę 3 lat. Może też poruszę dzisiaj tę historię. I to po prostu sam fakt tego, że tu jestem, jest dla mnie ogromnie niesamowity, jako jedno z takich dużych marzeń, które chciałam spełnić w tym życiu. Cześć mama trenerka, cześć! Cześć kochani. I ogromnie się cieszę, że tu jestem, słuchajcie. I dzisiaj chciałam nam powiedzieć o takiej rzeczy, ponieważ wracało do mnie ciągle jedno zdanie. Zdanie, które brzmi, że życie to jest długoterminowy projekt. Długoterminowy projekt, który nie da się zamknąć go w jednym kawałku, w jednym procesie, w jednej intencji, w jednym czymś, co ja chcę, żeby się wydarzyło dla mnie. I żeby popatrzeć na to nasze życie i znowu z lotu ptaka, tak jak często nam o tym mówię, ale przede wszystkim zdać sobie sprawę z tego, że coś, gdzie zasiewasz ziarenko. Cześć Łukasz, cześć Antoni, cześć kochani. Cześć Katarzyna. Cześć! Ale super Was tu widzieć. Nie jesteście w pracy teraz? Tutaj, słuchajcie, jest 5:30. Chciałam znaleźć taki czas, że nie jest jeszcze ani ciemno, ani u Was nie ma nocy, żeby porówno było w miarę, jeśli chodzi o dzień. No i jest 6 godzin różnicy, ale jesteśmy. Więc wracając do tego życia, które jest jako taki projekt długoterminowy, wyobraźmy sobie często tak, że w miejscu, gdzie my zasiewamy ziarenka, tam, gdzie my zasiewamy ziarenka, nasze intencje, to, co jest dla nas ważne, to, co jest dla nas potrzebne, to, czego my chcemy, niech to kiełkuje i niech to rozrasta się, bo to, co robisz teraz, przynosi te efekty później. I my często chcemy, żeby to wszystko było na już, na teraz i się denerwujemy i złościmy. I ja też tak mam, żeby nie było. Sam fakt tego, że tutaj jestem, to powiem tę historię. Słuchajcie, 3 lata temu miałam sesję Z taką panią, cześć Michał, cześć. Z taką panią, która... My byłyśmy na jakimś warsztacie i ona też pracowała sama z ludźmi jako terapeutka, ale was dużo tutaj, która... Cześć kochani. Którą miałam przyjemność poznać na jakimś właśnie warsztacie. Nie pamiętam szczegółów, słuchajcie, natomiast to nie jest ważne. Ważne było dla mnie to, że pracowałyśmy dla siebie w parze na zmianę, wymieniając się naszymi spostrzeżeniami dotyczącymi wiary w siebie, żeby iść dalej, żeby siebie nie blokować. I ja pamiętam, jak to było z tym moim wychodzeniem. Cześć Sylwunia, cześć kochani. Gdzie wiele, wiele lat cierpiałam z powodu tego, jak wyglądam. To było totalnie niezrozumiałe i czasem nadal jest, jak osoby oglądają jakieś stare moje nagrania na YouTubie. Jak to wyglądało? Cześć Aniu! Jak to wyglądało wcześniej. Natomiast tak po prostu było. Tak się wydarzyło, tak się zadziało. Cześć Asiu, będę musiała chyba cały live się z Wami witać, bo się tak cieszę, że tu jesteście. I tak się cieszę, że tu możemy się spotkać. I to cierpienie cały czas spowodowane tym, że z jednej strony tak wyglądam, a z drugiej po prostu nie podoba mi się to i nikt tego nie musiał na świecie rozumieć, tylko ja sama. I taka była moja lekcja, żeby właśnie to zrozumieć. Dzień dobry, cześć kochani, dziękuję Wam za serduszka. I to była totalnie tylko i wyłącznie lekcja dla mnie, żeby to zrobić. I to chciałam też nam dzisiaj powiedzieć, że naszych lekcji za nas nikt nie odrobi. Możemy się inspirować, możemy korzystać z warsztatów, sesji, procesów. Nasze lekcje są zrobione tylko dla nas, przez nas, w czasie tego życia, kiedy on jest takim długoterminowym projektem. I wracając z powrotem, bo wiem, że się kręcę, ale emocje są po prostu duże i gongi są głośne, więc tak to wygląda. I ta sesja z tą panią, słuchajcie, była dla mnie tak niesamowita. Ona była 3 lata temu i ona mówi, po tym całym twoim cierpieniu, jak ty patrzysz na siebie, jak ty nie widzisz siebie, czy swojego piękna, czy tego, kim ty jesteś, czy tego, że możesz dalej wspierać ludzi w tym, co robisz, co zrobiłaś dla siebie, że możesz to przekazywać dalej, to ja wpadłam w drugą taką przestrzeń, cześć Marcin, gdzie głupio mi było z tym, że ja to powiem, bo wszyscy będą myśleli, że ja coś wymyślam. Skoro tak się wygląda, to nie można mieć takich problemów, jak tak po prostu będzie można o tym opowiadać, że to wyjdzie jako nieprawda, tak? I z jednego cierpienia po prostu wpadłam w drugie. I głupio mi było, że tak wyglądam i jednocześnie brałam odpowiedzialność za cały świat Za to, że inni nie czują się dobrze w swoim ciele, nie akceptują siebie, nie kochają siebie. Dziękuję. Kocham. Brałam odpowiedzialność za wszystkich dookoła, czyli z mojego grajdołku, że tak to powiem, cierpienia, że nie kocham siebie, nie akceptuję siebie, nie chcę iść do życia. Wpadło to w to, że jak czuję się ze sobą dobrze, to ja się z tym schowam, żeby innym nie było źle, bo to będzie u nich wywoływało emocje. Głęboko, głęboko w sercu bałam się ogromnego odrzucenia. Chowałam się z tym wszystkim, bo byłam totalnie przerażona tym, że mogę tu wyjść i mogę pokazać. I dzisiaj ten live, cześć Sylwia, jest dla mnie taką manifestacją i takim innym podejściem do tego, że ja mam prawo tu być. Że ja mam prawo tu być, mówię jako o świecie, jako o części, do której ja też tutaj przynależę i że chcę robić swoje z serca dla tych osób, dla których nie przeszkadzają moje paznokcie, mój głos, mój wygląd, moje bycie, moje insighty. Cześć Elu. I to dla mnie było po prostu takim ogromnym uwolnieniem, gdzie zdałam sobie tutaj z tego sprawę. Dlatego bardzo chciałam przyjść na live, chyba pierwszy raz z zagranicy, wszędzie, gdzie jeździłam, gdzie się przemieszczałam. Zawsze chciałam traktować mój YouTube jako taki rodzaj pamiętnika, tam gdzie nagrywam, tam gdzie się dzielę, tam gdzie wspieram, tam gdzie mogę coś wyjaśnić. Niczego nie ukrywam, jeśli chodzi o te rzeczy, które chcę się z nami dzielić. Natomiast ciągle to było z takiego, że jest mi głupio, bo jak mogę pokazać się w tym, że lubię moje ciało, w tym, że cieszę się nim, z tym, że je kocham, z tym, że podoba mi się fakt, że je mam i w nim żyję. I teraz inaczej już na to patrzę. Nie muszę się chować z tym, jeżeli kogoś będzie to raziło, jeżeli kogoś to zmęczy. Ale mnie to porusza, co mówisz. Dziękuję, Kasiu. Kocham Cię, tak się cieszę, że doświadczasz spełnienia. Dziękuję Wam, kochani, z całego serca. Naprawdę, to jest dla mnie po prostu miód na moje serce. Wzruszam się przeogromnie też przy tym, jak to mówię. Natomiast chcę wprawdzie tutaj przyjść do nas i powiedzieć Wam, jakie to było dla mnie ważne. Cześć Kasiu, cześć kochani. O tej porze tyle Was jest, super.
I te 3 lata temu, słuchajcie, dlaczego mówiłam o tym ziarenku? Wiem, że to może być wszystko takie rozbiegane, ale mówiłam o tym, że tam 3 lata temu, właśnie na tej sesji z tą panią, ona powiedziała: ty właśnie masz pokazywać to, jakie to piękno jest, jak ty je odczuwasz, jaka jest twoja definicja piękna, co ty uważasz za piękno, co ty uważasz za kobiecość. I dzisiaj chcę nam też o tym przypominać, jakie jest twoje piękno, jakie definicje kobiecości, lekkości, miłości chcesz ty stworzyć sama dla siebie. Co jest tak naprawdę pod tą definicją? I kolejną częścią tej sesji 3 lata temu, słuchajcie, to było to, gdzie usłyszałam, że coś ważnego wydarzy się dla ciebie na Bali. I mnie zawsze pociągały te miejsca tutaj, dla mnie to zawsze było piękne. Nie łączyłam tego w jakiś sposób, że może a to jakieś wcielenie, a to coś, co już się wcześniej tutaj wydarzyło. Nie wiedziałam tego, po prostu szłam dalej. I ciągle gdzieś coraz bardziej intensywnie wracała do mnie ta myśl, że ja bym chciała tu przylecieć, tu pobyć, tu spotkać się ze sobą. I tak jak mówiłam, jestem tutaj z cudowną duszyczką, która jest nie instagramowa i niepubliczna, więc jej tutaj nie ma ze mną. Znaczy jest blisko, ale nie jest widoczna, chroniąc jej prywatność, nie będę jej tutaj pokazywać. I razem doszłyśmy do tak ważnych wniosków i tak ważnych informacji o nas samych i dla mnie, i myślę, że dla niej też po tym, jak rozmawiałyśmy, że na jeszcze głębszym poziomie zrozumiałam, jak ogromny sens ma sianie ziarenek, puszczanie intencji i praca w tym życiu, które jest projektem długoterminowym, czyli nie z wtorku na środę. Ja wiem, że ja to powtarzam, ja wiem, że my to wszystko wiemy, ale ja też potrzebuję często tego przypomnienia. Więc w tych momentach, kiedy puszczasz to ziarenko, tam się różne rzeczy dla ciebie zadziewają i ty potrzebujesz iść, zaopiekować się sobą i nie denerwować się na siebie, jak długo to trwa, ile to zajmuje, gdzie ty jesteś, w którym miejscu. I wychodzić do siebie i wychodzić do życia krok po kroku. Obojętnie, ile czasu nam to nie zajmie, obojętnie, ile nie będziemy stawiać się po prostu do tego. I ja też się chowam. I ja też mam momenty, kiedy zapominam po prostu o tym wszystkim, a w ostatnim czasie bardzo często. Ale gdzieś na dnie serca i u mnie, i u każdej z Was jest ta iskra, gdzie pamięta się o tym, czego ja chcę, co jest dla mnie tu ważne, co ja bym chciała tak naprawdę z serca w tym moim projekcie zwanym życiem zrealizować tutaj. I to jest długoterminowy projekt, czyli Dopóki nie zasieje się tych ziarenek, które chcesz i dopóki one nie wyrosną, tak jak tutaj te listki i drzewka i małe palemki, które są za mną, to do tego momentu nie rezygnujemy z tej pracy ze sobą i tego nie robimy. I ja nie miałam zielonego pojęcia, o czym mówi ta kobieta 3 lata temu, kiedy mówiła, że czułam to bardzo, ale na głowę nic nie mogłam tego poukładać. Czułam Bali zawsze bardzo, ale nie mogłam tego poukładać. Aż do momentu tak naprawdę wczoraj, dzisiaj, kiedy tak wiele puzli poskładało mi się w sercu i gdzie na jeszcze głębszym poziomie zrozumiałam, poczułam, zobaczyłam, że każdy musi iść do swojej zmiany sam, że jeszcze bardziej wiem, jakie to może być niewygodne, kiedy kogoś się słucha, kogoś się ogląda. Idź i wtedy spójrz na siebie. Zajmij się tym, co jest naprawdę u ciebie. To tak bardzo procentuje. To mam na myśli, mówiąc o tym projekcie, który trwa i całe twoje życie jest tym projektem, a ty jesteś koordynatorem, koordynatorką tego. I ta sesja, i ten cały proces ogromnej pracy, którą my wkładamy dla siebie i którą ja włożyłam przez te ostatnie 3 lata, to jest dla mnie po prostu coś niesamowitego, jak dziś mogło wskoczyć te kilka puzelków i jak mogłam poczuć i szczęście, i wolność, i radość, za którymi tak tęskniłam w tym wydaniu, dotyczącymi mojego ciała, mojego stanięcia tu, w moim miejscu, w tym, gdzie chcę być i z tym, co chcę robić. Obojętnie, czy kogoś wkurwię, czy kogoś zdenerwuję, czy kogoś zmęczę, czy komuś się nie spodobam, czy ktoś poczuje, że cokolwiek jest nie okej. Ale ja już z tym jestem bardziej okej dziś. I dziś chcę mówić do tych osób, które tego potrzebują, które chcą kobiecości, które chcą lekkości, które chcą miłości do siebie, do swojego ciała, które chcą z tego miejsca iść i tworzyć to życie i stawiać się do tego projektu długoterminowego zwanego życiem i iść tam po swojemu, ze swojego miejsca, z totalną miłością, z totalną lekkością i akceptacją. Kolejnym elementem tej sesji 3 lata temu była informacja: poczujesz to, że nie będziesz się nie tylko wstydziła tego swojego ciała, czy tego, że dobrze wyglądasz, tylko po prostu uwierzysz w to, że to jest twoje coś, czym możesz wychodzić do ludzi, do życia, do świata i możesz tym pokazywać, że da się, że to nie jest bycie pyszałkowatą, że to nie jest przechwalanie się, że to nie jest bycie za bardzo, hej do przodu, czy jakie my tam jeszcze słowa znamy, czy przekonania bzdurne totalnie. Tylko że to jest po prostu bycie sobą, tak? Więc z tego cierpienia w to dzisiaj chcę iść bardziej jako ja i będę oczywiście siebie wspierać w tym. Cześć Renatko, cześć Weronika, cześć kochani. Wspierać siebie w tym, a przede wszystkim wspierać nas i Was, żebyśmy mogły pokazywać światu, że nie jesteśmy ani za bardzo, kiedy jesteśmy sobą, że nie jesteśmy przesadzone albo przesadne, kiedy czujemy się ze sobą okej, że to jest okej, kiedy dzieje się coś pięknego w naszym życiu i można też się tym podzielić bez poczucia winy, że ja mam dobrze, inni nie mają. Na to się pracuje. Na to stawiamy się do tego projektu, do tych zadań, które życie Ci podsyła, a Ty bierzesz ping-pong i odrabiasz zadanie domowe. I kończąc, to co było ważne w tej sesji, to była też sesja, ale nie 1 na 1, tylko zdjęciowa, w której ja mogę poczuć, że nie jestem właśnie dla tych, których triggeruje to, których to wkurza, których to denerwuje, tylko dla tych, którzy tak jak ja kiedyś, może nie do końca pewnie czuli się przy innych kobietach, może nie do końca pewnie czuły się same ze sobą, może nie do końca pewnie były tak blisko swojego ciała, kochały siebie i chciały iść z tym dalej. I dlatego to jest dla mnie tak ważny, przełomowy moment. I dlatego tak bardzo chciałam przyjść do nas tutaj i poopowiadać, jak wiele zadziewa się, kiedy po prostu nie poddajemy się, jak nie ma efektów na już, tylko robimy dalej. I coś, co zaczęłam tak naprawdę nie nawet 3 lata temu, tylko dawno, dawno temu, dziś w jakimś stopniu się zamknęło. Nie wiem na ile, nie wiem na jak długo, nie obchodzi mnie to, ponieważ nie na tym to polega. Ważne jest dla mnie to uczucie, kiedy to wskakuje do serca i mogę to enjoyować, i mogę się z tego cieszyć, i mogę z tego korzystać dalej i iść po prostu przez życie. I to jest dla mnie ogromnie ważne. Kochani, dziękuję Wam za tak liczne przybycie tutaj o tej porze, w ten dzień. Jestem totalnie wzruszona i poruszona i cieszę się, że mogliśmy tutaj pobyć w tym razem. Razem z tym moim przekazem. Bardzo ważne jest dla mnie mówienie do tej części odbiorczyń, osób, duszyczek, istotek, które Czują i mój przekaz, i moje informacje. I to, czym się dzielę z mojego doświadczenia i z mojego serca, to dla tych osób tutaj jestem i to dla tych osób chcę iść po swojemu. Dziękuję, kochanie, dziękuję, Aniu. I z całego serca życzę nam tego samego, żebyśmy robiły dokładnie to, po pierwsze, co chcemy, to, co czujemy, to, co dla nas jest ważne. A jeżeli któraś z Was, a jest tutaj dużo takich osób, mają podobną pracę jak ja, to kierujmy tę uwagę na miejsce, do kogo to jest skierowane, a nie na tych, którzy Cię odrzucą, którzy Cię skrytykują. I ja wiem, że to jest trudne, totalnie, ale to jest to, gdzie musimy się tym zająć. No i się zajmuję na bieżąco, po kolei, tak jak jest. Natomiast dziś i wczoraj poczułam ogromny shift i dlatego dziękuję, że poczekaliście na mnie, bo myślałam, że wskoczę trochę wcześniej na tego live'ika, bo jesteśmy tutaj już chwilę, ale nie mogło być lepszego dnia niż dzisiaj, kiedy mogłyśmy się do niego stawić, kiedy ja mogłam się do niego stawić i przyjść z takim świeżym vibe'em i z taką miłością. Dziękuję serdecznie. Czy mogłabym napisać do Ciebie na priv? Tak, kochanie, możesz napisać na priv, nie ma problemu. Jak coś potrzebujecie, dajcie znać. Cześć Kasiu, cześć kochani. Ogromnie się cieszę, że mogłam tutaj być z Wami i w tej prawdzie, i w tym spotkaniu, słuchajcie. Bardzo chciałabym się dzielić dalej tymi informacjami i na temat projektu Życie jako podejście długoterminowe do siebie i to na pewno się będzie zadziewało. I bardzo chcę dzielić się tematem kobiecości, akceptacji, miłości do siebie i do ciałka, który czuje ten temat po prostu totalnie mocno i całą sobą. Więc będzie tego tutaj więcej. Będę przychodziła z różnymi inspiracjami, możecie zadawać pytania. Będę oczywiście brała je pod uwagę jak zawsze w treściach, które potrzebujecie, które będę dla Was tworzyła. I ogromnie się cieszę, że tu jestem i jestem tu z Wami. To jest dla mnie największa radość, słuchajcie. Jestem w tak pięknym miejscu, zobaczcie. Ta zieleń, te krzaczki i to wszystko totalnie wspiera ten proces.
Cieszę się, że zdążyłam przed urodzinami moimi. Cudowności, kochanie. Tobie też, kochanie. Wszystkiego cudownego. Mam nadzieję, że się dobrze czujesz. I wszystko dobrze. Jutro, słuchajcie, będę miała dla nas totalną petardę, ze względu na to, że to jest czas i moich urodzin, i mojej celebracji, i mojego świętowania. I przyszło to do mnie totalnie dzisiaj, więc zamknęłam się w pokoju na kilka godzin, gdzie wszystkie insighty ważne do mnie przyszły. Więc jutro, jeżeli ktoś będzie chciał pocelebrować ze mną i iść w ważną podróż, stay tuned, dam Wam znać. Więc to z informacji takich, jakich? Jak to się mówi na końcu? A, wyleciało mi słowo, więc nie pamiętam. Takich na koniec. Parafialnych. O, parafialnych. Druga rzecz, kochani, też z takich ogłoszeń. Wiem i dostaję też Wasze wiadomości i widzę je wszystkie, jeśli chodzi o zapytania związane z Akademią. Kochane moje, kochani, 28 października z tego miejsca tutaj, może nie dokładnie tutaj, ale z Bali poprowadzę dla nas pierwsze spotkanie Akademii Energii Miłości semestru 5. Są duszyczki, które piszą i się zastanawiają. Jeżeli macie ochotę dołączyć, z serca Was zapraszam, napiszcie, czy macie ochotę dołączyć w planie, żeby podzielić płatność, czy macie ochotę zadać jakiekolwiek inne pytania. Na niektóre już odpowiadałam i wiem, że się tutaj niektórzy zastanawiają mocno, intensywnie. Jesteście mile widziane, obojętnie czy długo pracowałam ze sobą, czy krótko, te wszystkie rzeczy. Jak coś potrzebujesz, daj znać. Ja stworzyłam tam stronę, tam są ważne informacje napisane, natomiast wiem, że to nie przekazuje takich informacji, jakie my faktycznie tam robimy. To jest trudne, ująć w słowa całą tę magię i cały ten proces, napisać to na stronie, powiedzieć, to będzie to i to. Nie możesz się spodziewać, co tam będzie. Poczuj swoim sercem, kochanie, czy chcesz iść w taką podróż sześciomiesięczną, cały semestr, plus materiały, które tam są, plus nasze procesy. Poczuj to, nie idź z głowy. Ja zawsze podpowiadam w tych pytaniach, które mi zadajecie, natomiast to musi iść z serca i wtedy każda duszyczka, i mówię to naprawdę z mojego doświadczenia i doświadczenia duszyczek, które ze mną pracują, że to ja nie wiedziałam, że tak będzie, to jestem totalnie zaskoczona, bo tam się nie da napisać tego, co ty przeżyjesz. Ja tego też nie wiem, ale wiem, że będą tam znowu osoby, jak zawsze, te, które potrzebują tam być, te, które chcą coś wziąć ode mnie, z mojego serca, przetransformować w swoim i pójść dalej, tak? Więc tam na tej stronie, choćbym nie wiem, jak się postarała, nie napiszę informacji, co będzie i jak dokładnie. Trudno to ująć. Jak robiłyście jakieś procesy ze sobą, z serca, z pracy emocjami, wiecie, co mam na myśli. Tam przychodzi, jestem we wsparciu. Tak naprawdę to nie jest nic, co ja tworzę, tylko to, co do mnie przychodzi. I ma to ogromny związek z tym, jak grupa się zbiera, czyli kiedy są procesy grupowe. Na to jeszcze odpowiem, bo czasem mnie pytacie.
A to jak sesja jest taka, a proces grupowy jest taki. Dwie różne rzeczy to są. Natomiast kiedy jesteśmy w grupie, przychodzi cała energia wszystkich osób z grupy. I okazuje się, za każdym razem tak jest. Nigdy jeszcze nie było inaczej, że ktoś nie napisał, a dobra, to jest faktycznie to, co potrzebowałam usłyszeć, to jest faktycznie to, co jest dla mnie ważne. Więc tu poczuj, czy po prostu chcesz mieć wsparcie i chcesz iść w takie zajęcie się sobą z miłością w tym projekcie zwanym życiem. Tak czuję, że to po prostu może wylądować bardziej w naszych sercach, a Ty poczuj, kiedy to ląduje u Ciebie, jak czegoś potrzebujesz, dawaj znać. Wyślij mi na priv albo na maila. Kochane moje i kochani, z serca Wam dziękuję. Życzę Wam pięknego popołudnia. Tutaj już jest prawie 18, więc będziemy sobie jeszcze trochę enjoyować ten dzień. I dziękuję Wam jeszcze raz z całego serca. Wszystkiego dobrego, wszystkiego pięknego. Jesteś piękna, jesteś ważna, jesteś wyjątkowa, jesteś prezentem dla świata. Pamiętaj o tym zawsze. A jak zapomnisz, to włącz sobie jakieś nagranie, przypominajkę i lecimy dalej. Dozo, kochani, buziole.